Cześć, nazywam się Paweł Horąży i prowadzę kanał Fotografia jest Fajna. Dzisiaj chciałem Wam pokazać sposób fotografowania określany po angielsku jako panning shot, a po polsku po prostu jako panoramowanie. Sposób służy do podkreślenia ruchu obiektów na zdjęciu. Jest odwrotnością tego, co na przykład było w filmie Czas, kiedy chcieliśmy zatrzymać obiekt. Teraz zatrzymać ten ruch. Teraz chcemy ten ruch pokazać. Zapraszam na film. Sposób w sumie nie jest skomplikowany, jakby to określić. Jest, nawet bym powiedział, że jest prosty. Polega na tym, żeby ustawić tak czas i tak fotografować, żeby tło nam się rozmyło, a obiekty, które na tym tle się przesuwają, były w miarę ostre albo ostre. No, profesjonalnie to się robi w ten sposób, że robi się najpierw zdjęcie na przykład samochodu, który stoi, następnie się go wkłada na tło, które się rozmazuje, zakręca kółkami, żeby wyglądało, że się kręci i już. Natomiast to jest obróbka i to nie jest to, co sprawia przyjemność w fotografii. W fotografii sprawia przyjemność prawdziwe zrobienie zdjęcia. Prawdziwe. Mam aparat. Dzisiaj wziąłem siódemkę, ponieważ są dwa sposoby ustawienia ostrości. Pokażę Wam obydwa sposoby i do tego siódemka jest zdecydowanie lepsza od mojej normalnej, na co dzień używanej szóstki. Obiektyw 24 7 105, w sumie to większego nie ma znaczenia. Będę i tak używał raczej ogniskowych w granicach 50 mm na APS-C. Wziąłem jeszcze drugi obiektyw. Tu mam wyłączoną stabilizację, żeby mi nie przeszkadzała, żeby mi nie powodowało takich zacięć. Natomiast mam jeszcze jeden obiektyw, który wypróbuję, bo jeszcze nie robiłem, który jest to Canon 70-300 LK 4 5 6, ciemny jak studnia, ale za to dobry, który ma jedną fajną funkcję, ma bardzo dobrą stabilizację, bo podawaną, że do 4 i tak naprawdę jest dobra, natomiast on ma inteligentną stabilizację. W momencie, kiedy zacznę nim panoramować, to on to wykryje i przełączy się w tryb panoramowania, czyli będzie tylko stabilizował zdjęcia pionowe, a w poziomie nie będzie nic robił. Sprawdzimy to później. Największym problemem przy fotografowaniu tego typu jest zbyt duża ilość światła, bo żeby zrobić to zdjęcie dobrze, musimy ustawić długi czas otwarcia migawki. Długi to nie oznacza, że to jest bardzo długi. To jest tak, że jeśli chcę zrobić samochód jadący tam drogą, to ten czas musi być w granicach 1/60 sekundy. Zależy, jak szybko jedzie. No to jadą akurat powoli, bo to jest korek wylotowy z Warszawy na Mazury, na Modlińskiej.
Szybko nie jadą. Wybrałem to miejsce, dlatego że chciałem robić w innym, ale w zdjęciu tego typu ważne jest to, co będzie z tyłu, ponieważ ono nada jakiś koloryt. No, nie chciało mi się jechać już do centrum Warszawy, gdzie te zdjęcia byłyby fajniejsze, albo w jakieś inne wiadukty. No, jechałem od Jabłonny i to miejsce mi się jeszcze spodobało, te czerwone, kolorowe reklamówki z tyłu powinny dać jakieś takie rozmycie, które będzie właściwe dla tego, co chcę zrobić. Jak mówiłem, samochód od 1/60 części sekundy do dłuższego. Rower zakłada się w zależności od tego, jak jedzie, w granicach 1/30 i dłuższe czas otwarcia migawki. Pieszy, no to już jest 1/10 i nie może być krótszy czas, ponieważ nie zdąży, on za wolno idzie. To jest kwestia prędkości poruszania się obiektu. Żeby ten czas móc ustawić, tą 1/60, ja założyłem na swój obiektyw, założyłem filtr polaryzacyjny, żeby zmniejszyć ilość światła dochodzącego do matrycy. Mam jeszcze, gdyby się to okazało nieskuteczne, mam jeszcze filtr szary, gradacyjny, który, ciekawe, czy to będzie działało. Spróbujmy. Który zmienia się, o, to nawet działa. Nie w tą, w tą, o, o, o. Który zmienia swoją gęstość w zależności od tego, jak go ustawimy. Śmieszny filtr, śmieszny, do takich efektów, gdzie chcemy naprawdę wycisnąć z niego małą głębię ostrości i krótki czas, fajny, ale praktycznie. Zacznijmy od pierwszego sposobu ustawienia ostrości, czyli włączam ostrość, jest jakiś samochód. Ustawiłem sobie ostrość na autofokusie, a samochód przejeżdżający i wyłączam ją. W tej chwili mam ustawioną ostrość tutaj. Nieważne gdzie będę ustawiał, to ustawiam ostrość mi złapie dokładnie tu na wprost mnie, bo żeby wykonać to zdjęcie prawidłowo, musimy śledzić obiekt, czyli złapać i prowadzić go tak, żeby wyczuć jego ruch. To wymaga ćwiczenia. To wymaga... Super. Pierwsze zdjęcie. Motory są fajne, bo jeżdżą szybciej. Miałem ustawioną 1/60 część sekundy. Przy jakiejś przysłonie, której nie wiem jak. Bo jak ustawiam aparat? Aparat ustawiłem po prostu w TV. TV, czyli preselekcja czasu. I teraz mogę sobie ustawić jakiś czas. Jaką ustawić przysłonę? Nie wiem. Teraz zobaczmy.
No, 5,6 przesłonę mi ustawia, czyli jest bardzo fajnie, bo nie jest za duża głębia ostrości, bo mogłaby być większa. Filtr panoracyjny zabiera trochę światła, słoneczko dzisiaj nie świeci, może dobrze, może źle. I co? Cała sztuka polega na płynnym ruchu. Śledzę. Znaczy, to były akurat dwa samochody obok. Szukam pojedynczego samochodu. O, tamten kolorowy jest fajny. Spróbujmy go złapać. Super, tu przejeżdżają jeszcze rowerzyści, może spróbujemy jeszcze rowerzyście. O, jest zielony, ładny samochód. Trochę zwiększę, trochę poszerzę ten niebieski. O, niebieski jest super. Całość polega na tym, żeby płynnym ruchem pojechać za obiektem. Płynnym ruchem pojechać za obiektem. Trening czyni mistrza, jak wiadomo, czyli ćwiczenie, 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 ćwiczenie. Jakbyście zwrócili uwagę, ja się troszkę odsunąłem od jezdni. Szukałem takiego miejsca, żebym mógł nawet cofnąć samochód i żebym mógł stanąć tak kawałek dalej, żeby ten ruch był dłuższy. Dłuższy. To był jeden sposób ustawienia ostrości. Drugi sposób ustawienia ostrości to jest przełączam aparat w autofokus, przełączam autofokus w ciągły, czyli w wypadku Canonia All Servo. Wybieram mu grupę nie punktowy, tylko O. Wybrałem mu taką dosyć dużą grupę, w której on może się przesuwać. I jak teraz złapię ostrość, jedzie samochód, to on musi nadążyć, żeby tą ostrość złapać. Musi po prostu. Nie ma innego wyjścia. Popróbujmy trochę. Jedzie jakiś czerwony samochód. Czerwony, zobaczymy, może będzie ładny. Nie, nie jest ładny. Najlepsze są samochody pojedynczo. Słyszę jakąś karetkę pogotowia albo coś jadące w drugą stronę. Karetka pogotowia, może sam spróbujemy złapać. Jak mi coś nie przesłoni jej. Jest. Prowadzimy. Bardzo fajnie. Starałem się zawsze trzymać przód samochodu, bo kwestia, gdzie złapać ostrość. Staram się łapać ostrość na lusterko, kant szyby tu z przodu, ponieważ są tam jakieś linie, na których autofokus w tym wypadku powinien sobie łatwiej poradzić niż łapanie go prosto z boku. O, jedzie jakiś ładny samochodzik na światłach. Jedzie szybciej. Trochę za ciasne kadry robię. Autobus? Nie, autobus jest do niczego. Za krótki czas. Ale to było przy 1,60. Spróbujmy zrobić teraz przy 1,40 sekundy. Jedzie jakiś samochód, ale powoli. No spróbujmy na powolnym samochodzie.
Trochę ładniejszy, czyli... O, motor jedzie. O, motory są... Ogólnie nie przepadam za motorami, ale dzisiaj chyba je polubię. Nie wiem, czy zdążyłem, nie wiem, czy to zdjęcie jest ostre. Zobaczę później na komputerze, bo w tej chwili to nie chce mi się oglądać. Garbusek. Technika, jak widzicie, wymaga treningu. Zmniejszmy czas na 1/20 część sekundy. Jedzie biały samochód. O, było wyraźnie słychać jak powoli stuka migawka. Pach, pach. Za dużo ich jedzie, poczekajmy, aż się trochę, <clears throat> przepraszam, trochę rozluźni. O, ładny czerwony. Samotnie, prawie samotnie. No i jest fajnie. Teraz by się przydał jakiś rower jadący. Jadą rowery, tylko cofnę się za kamerę. Będziecie słyszeli, natomiast ja spróbuję zrobić rower jadący. Dam od razu. Cześć. Zdjęcie jest, jest ostre. Robiłem to już na 1/10 części sekundy, na 1/13 części sekundy. Nie mogłem zejść niżej, ponieważ okazało się, że miga mi już przysłona, czyli mam głębię ostrości, znaczy przysłonę maksymalną, jaką mogłem użyć, czyli 22 w tym wypadku. O, już znowu na 13 mi mruga, a już dziesiątki nie mogłem zrobić 1/10 części sekundy, mimo że mam czułość ISO 100. Musiałbym założyć tam ten szary filtr, ale chyba tego nie zrobię, bo fajne. Nie zrobię, bo zaczyna kropić i będę kończył w takim razie. Słuchajcie, czyli co? Powtórzę. Aparat na preselekcję czasu. Czas dla samochodu od 1/60 i niżej. Nie bójcie się schodzić niżej. Najwyżej popsujecie zdjęcie. A co to jest za problem popsuć zdjęcie? Jedno zdjęcie w tą, jedno w tamtą. Tysiące popsułem zdjęć, także nie ma żadnego znaczenia, więc schodzić nawet do bardzo, bardzo małych czasów. Najgorsze jest za dużo ilość światła. Przy takim fotografowaniu jest za dużo ilość światła, więc ja założyłem filtr polaryzacyjny, filtr szary, cokolwiek, żeby przytłumić trochę to światło, żeby można było używać tak długich czasów. Autofokus albo manualnie zablokować go na wprost siebie, albo ciągły, gdzie on będzie cały czas śledził. Ciągły jest lepszy wtedy, kiedy mamy kilka planów i chcemy łapać samochód na przykład po drugiej stronie ulicy i po tej. Jedzie jakiś ładny, może tamtego.
No to już było 1/13 na taką odległość, po prostu to było za krótko. Weźmy 1/30, spróbujmy. O, tego laweciarza. Laweta wyszła podwójna, może ten czerwony? Jeszcze raz, przypomnę. Aparat na TV, czyli programowany, najpierw ustawiamy czas i do tego aparat dobiera sobie sam przysłonę. Autofokus albo ręcznie ustawiony tu na plan, który sobie ustawiliśmy z przodu, na wprost nas, albo na all servo, żeby, ale trzeba mu wtedy zaznaczyć nie jeden punkt, ale strefę, żeby on w tej strefie nam nie wyskoczył po prostu. Coś, żeby przytłumić światło. W tym wypadku polaryzacyjny filtr może być szary. Jak najniższa czułość oczywiście. I trening ruchu. Trening ruchu. Trening ruchu. Tak, żeby najpierw wyczuć ten ruch tych pojazdów, które się przesuwają, a dopiero później zacząć robić zdjęcia. I trening w tym wypadku jest ważny, bo on powoduje, że te zdjęcia są fajne. Dobra, pobujałem się. Ok. Jeśli film się podobał i jest przydatny, kliknij łapkę. Zostaw komentarz i co? Zapraszam na grupę FJF na Facebooku. Możesz wrzucić tam swoje zdjęcia, podzielić się tym, jakie tobie wyszły. Będzie mi fajnie, jak zobaczę zdjęcia zrobione na przykład na podstawie tego filmu, bo jest to budujące dla mnie. Dobra, nie gadam więcej. Cześć, do usłyszenia. Hej!